Jeżeli nie kojarzycie, to jest hiperluksusowa marka, która teraz jest ultra popularna wśród influencerów takich luksusowych. Kochani, chciałam Wam się jeszcze dzisiaj dograć, dlatego że parę razy na tapet wskoczył mi temat tych różnych skandali, jeżeli chodzi o luksusowe firmy odzieżowe, takie jak Chanel, Dior, etc., które podobno, jak się okazuje, część swoich rzeczy produkują w Chinach, czyli w takim niezbyt luksusowo kojarzącym się miejscu. Natomiast właśnie też ostatnio ktoś do mnie pisał, czy nie mogłabym poruszyć tematu właśnie tego, że te luksusowe marki też podobno w Chinach produkują. Teraz też wyszedł skandal z marką Loro Piana. Jeśli nie kojarzycie, to jest hiperluksusowa marka, która teraz jest ultra popularna wśród influencerów takich luksusowych. I tam macie, wiecie, sweterki jakieś kaszmirowe za 3000 euro, spodnie za 7000 euro. No tyle tylko, że właśnie podobno okazuje się, że produkcja tego kosztuje 100 euro. <laughs> Że pracownicy pracują w jakichś nieludzkich warunkach, że pracują niesamowicie długo, wynagrodzenie mają marne. No wiecie, to jest szokujące i oczywiście ja sobie zawsze zdawałam sprawę, że kupując torebkę Chanel, no to marża tam jest po prostu ogromna i że płacę głównie za to, że jest to logo, że jest to Chanel. I też zdaję sobie sprawę z tego, że marki muszą płacić poza materiałem i tym wykonaniem tych rzeczy, też za marketing.